Witamy na łowisku Samosieczno.
Sam się.
Samsieczno. Zawody karpiowe w dniu dwudziestego szóstego, dwudziestego dziewiątego. Złów i wypuść. Jacek, Michał, Kacper, Patryk, Sławek, Tomek i Wiktoria. A więc tak, Michał Ziemski, Waldemar Heft, stanowisko numer pięć. Jesteśmy w trakcie rozwijania. Jest u nas Kacper, nasz kolega ze stanowiska numer cztery. Ja mam cztery?
Jesteśmy twardzi i na pewno się nie poddamy.
A ty masz trzy? Łódka jest przygotowana do sądowania. Teraz jest chwila przerwy akurat w trakcie, żeby się, w trakcie rozbitki, bo to jest męczące troszkę.
Rozbitki. Tak.
Jeszcze mamy
Mamy jeszcze tak, dwie godziny do rozpoczęcia zawodów całkowitych.
Na pewno się nie poddamy, bo jesteśmy twardzi, bo my z Piły.
Team Piła plus Kacper. Muzyka gra. Jest ogólnie nawet regulamin łowiska. Na każdym łowisku jest łódka. Jest taki domek, który można rozłożyć łóżko, jedno, drugie, stolik. No jest miejsca w miarę, jest dosyć dużo. Na każdym stanowisku jest prąd. Także myślę, że organizatorzy starają się, starają, żeby było dobre łowisko.
Zadbali o to, no. Zadbali o łowisko i o zebranie całe, wszystko jest eleganckie.
A więc teraz zaczynają się zawody i zaczynamy wywozić wędki. Pierwsza wędka King Spice z śmierdzącym spajkiem. I zobaczymy, co to z tego będzie.
Na karasie to.
Może być na karasie, ale karpie wezmą. Wkładamy do łódki w jedną komorę kukurydza.
O, są te dwa gnoje. O, leleje teraz.
Ale jak? Pogoda nie współpracuje, ale trudno. Ale pada. O Jezu! Ale jak? W jednej komorze kukurydza, w drugiej komorze kulki. Pierwszy dzień dajemy trochę więcej, żeby ryba przyszła. Włączenie łódki. Pierwsza wywózka. Pierwsza wywózka. Włączamy G P S a. No niestety przerywam nagranie, schowam się, bo jest deszcz, pada strasznie. Pierwsza ryba zawodów.
No jak jest pierwsza ryba, to jak jest pierwsza ryba, to chłopaki stawiają.
Waliło się coś, że trzeba postawić. Gdzie go tutaj?
No i tam dziesięć siedemset i teraz odejmiemy worek.
No, na chwilę, nie?
dziewięć kilo.
Kilo dziewięćset. To było ile?
osiem osiemset.
osiem osiemset. Pasuje?
No lekko. No spokojnie. Poszło, nie? I poszło.
Szczęśliwy łowca, Tomasz.
Brawo.
<laughs> W zeszłym roku udało się jako pierwszą. Teraz też.
W tym roku też?
W tym roku też. Przypadek? Nie w przyszłym roku.
I druga ryba zawodów.
To zważcie, zważcie ten worek wtedy, a ja już
Karp dziesięć kilo. Znowu ty?
No znowu ja.
tam zacznę pisać.
Ło.
Wyciągniemy ten worek.
osiem sześćset!
Dycham osiem sześćset.
osiem sześćset.
Idziesz w, w równej wadze idziesz.
Jest dobrze.
dwudziesty ósmy sierpień.
Masz wiadę?
Ważymy rybę.
Bo śliski dostał kurwa też.
Póki co prawdopodobnie big fish, ale jeszcze doba łowienia przed nami. Łowca Sławomir i wszystko jasne.
Cześć, tu Sławomir. Wiadro dla Sławomira przygotowane.
Mam rybę, karpia, pięknego big fisha, piętnaście i pół.
Kurwa. piętnaście i pół kilograma z workiem, tak? Zapisz tam chyba trzynaście siedemset.
Wypuszczanie ryby.
Pięknie.
Teraz ważymy drugą rybę, która wzięła z rzutu dosłownie piętnaście minut po wyrzuceniu zestawu na ślepo przed siebie.
Jacek, weź tę czapkę, bo
Byle tylko zestaw w wodzie leżał.
I kto ją złowił?
Wiktoria.
No.
Tata rzuca, Wiktoria łowi. Piękny zegarek taki.
Kurno, okrąglak.
Normalnie wskazówki mu założyć i na ścianę.
Dziewięć i pół.
No i kilo
dziewięć i pół
No.
osiemset.
i kilo osiemset.
siedem, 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 siedem.
siedem siedemset, tak?
Sama jesteś wyrośnięta flądra.
Coś cień robi.
Karłowaciały karaś.
Pięknie.
Pięknie.
Cień robi.
Już!
No dobra, możesz buzi i do wody.
Ja nie daję buzi.
Ja nie daję buzi, bo...
Nie śmierdzą, nie?
Okej.
Ryba na stanowisku numer pięć. Już trochę późno wyholowana w łowisku.
Ja rzuciłem...
Ryba wzięła z rzutu po piętnastu minutach po rzucie. Napina koladę. Bąbelek jest, ale jest.
Ale jaki zegarek piękny. Wracamy do gry.
Łowczyni, jak się czujesz po złowieniu ryby?
Zmęczona.
Zmęczona.
Ona dopiero wstała trzy minuty temu.
Dobrze.
No teraz to ja nic nie widzę.
Ale bąbelek śliczny.
No ładnie.
Fajnie powalczył, fajnie.
Pojechał ty, no przecież kurwa.
Chodził, kurwa, tam. Rolkę odpalił, akurat sobie taką tu siedzieliśmy dużą grupą, fajnie, nie?
Stanowisko numer dwa. Patryk i Kacper. Jak tam panowie ryby?
Brak ryb.
Brak ryb, ale chęci są. dwadzieścia cztery godziny prawie jeszcze zostało do, do łowienia. Jak podobają się zawody?
Mocno jest zawsze. Elegancko. Wszystko gro.
Atmosfera dopisuje, jest dobrze. Apetyt jest, to najważniejsze.
O, także wszyscy podobnie mówią, że każdemu się podoba, atmosfera się podoba, jedzenie można posmażyć sobie. Stanowisko numer dwa jest też z domkiem. Polskim dzisiaj jest akurat zamknięty, ale też dostępne są. Namioty można sobie rozbić. Dojście do łowiska jest też bardzo dobrze. Oczywiście łódka na stanowisku też. Woda ładnie można powywozić.
Stanowisko numer trzy, Tomek, Bartek.
Siema, siema.
Siemano.
To są łowcy, którzy złowili pierwszą rybę zawodów.
Tak, osiem osiemset.
Tak.
Tak, proszę powiedzieć wrażenia na temat zawodów, na temat ryb, na co łowicie, gdzie łowicie.
No, wszystkie rybki, które mieliśmy, no to spod drugiego brzegu. Z dziury w Zielsku. Także no, na wodzie się nic nie dzieje na razie.
Na słodko.
Tak, na słodko. No i zobaczymy, nie? Posiedzimy, odpoczniemy.
Tak, zawody w porządku, woda w porządku, stanowisko nam się podoba i no.
Tak. Pogoda jest ok. Co tu więcej potrzeba, no.
Atmosfera.
Atmosfera jest super, wiadomo.
Atmosfera może być, może być, jest fajnie. Fajnie,
Dobrze.
Nic więcej nie potrzeba, no.
wesoło i
Na stanowisku numer trzy też nie ma domku, ale też w przyszłości ma być domek. Stanowisko jest bardzo dosyć szerokie na namiot, można śmiało rozbić. Tu jest do łowienia bardzo dużo miejsca. Łódka na stanowisku też jest, także no naprawdę, naprawdę godne polecenia. No i najważniejsze, łowcy łowią ryby. Życzymy dalszych ryb, dalszych połowów.
A dziękujemy, dziękujemy.
dziękujemy.
Jeszcze jest cała doba, także tak.
Że dużo się może wydarzyć, nie?
Stanowisko jest sam, ponieważ druga osoba musiała wyjechać ze względów akurat no niestety prywatnych, ale łowi, nie poddaje się.
Tak i tak, ale walczymy sami.
Proszę powiedzieć, jak się podobają zawody, jak tam wyniki.
Jest. Jak, jak to zawody? Ryby póki co nie dopisują, ale taka sprawa, że przyjechaliśmy pomóc tutaj. Nie chodzi o złowione ryby, ale o pomoc dziewczynce. Tyle z mojej strony. Atmosfera bardzo fajna, ludzie bardzo przyjaźni, także nie ma co narzekać.
I najważniejsze słowa całego wywiadu powiedział Kacper. Przyjechaliśmy pomóc dziewczynce.
Tak jest.
Ryby będą albo nie będą, nagrody też są nieważne, najważniejsza jest pomoc dla dziewczynki.
Tak. Tak jest.
Na tym stanowisku akurat nie ma, nie ma domku, ale jest w przyszłości planowane, że też ma być.
Niestety nie ma domku.
Łowisko też jest ładne, zasięg wędek duży, także no można sobie też połowić. Kto przyjedzie, powinien być zadowolony. Stanowisko numer sześć, Waldek i Michał i wszystko jasne. My nie będziemy się wypowiadać na temat stanowiska, bo oczywiście wszyscy przychodzą zawsze do nas. Na stanowisku numer pięć oczywiście też jest domek, jest łódka, piękne dojście do wody. My jesteśmy z Michałem zadowoleni. Ryby będą, są takie, a będą jeszcze inne.
Dopisują, ale nie u nas.
Stanowisko numer sześć, dzień dobry.
Cześć. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Drugi organizator Tomek, jego córka Wiktoria. Ryby są, proszę powiedzieć, jakie są wyniki?
Są, łowimy sześć i pół kilo, tak? I siedem siedemset.
Siedem siedemset.
Na co złowione?
Na kulki. Jedna y, wzięła z rzutu po piętnastu minutach na kulkę, która tu w ogóle nigdy nie pracowała. Nie będziemy reklamować, ale kulka w ogóle nie pracuje.
Dobrze. Dru-
Druga była złowiona.
Daleko?
Tak, druga była złowiona pod drugim brzegiem. No może tam z pięć metrów od brzegu, tak? Ale nie była z rzutu, była wywieziona na czterech metrach głębokości. Także ryba, no, chodzi różnie na tym łowisku. Niektóre chodzą blisko, niektóre daleko.
Córka dokupuje ojcu, oczywiście.
Trzeba szukać. Tak, no.
Ojciec na pewno nie jest zły, jest zadowolony jeszcze bardziej.
No ale gdzie? No gramy do jednej bramki, więc no jak mogę być zły?
Proszę powiedzieć, jakie wrażenia ogólnie o zawodach?
Wrażenie elegancko, fajna, atmos- fajna atmosfera, jest porządek, wszyscy się szanują, nie ma żadnych spięć, niczego, także oby tak dalej.
Porządek jest?
Miejmy nadzieję, że uda się zorganizować trzecią edycję, jak coś, jeżeli będzie, to zapraszamy serdecznie. Najprawdopodobniej też będzie na tym łowisku, czyli na łowisku Samsieczno.
Już gospodarz łowiska już wyraził chęć pomocy, także zapraszamy.
Dobrze, bo jeszcze powiem o łowisku. Jest oczywiście domek, można sobie namiot rozbić, nie trzeba, ale no można jak to chce. Jest oczywiście tutaj pomost, łódeczka jak na każdym stanowisku, piękne dojście do wody, także no na pewno nie ma problemów podczas łowienia. No i z tego co słychać, wszyscy zadowoleni.
Tak, jesteśmy wszyscy zadowoleni. Polecamy łowisko Samsieczno.
Idziemy na kolejne łowisko. Stanowisko numer siedem, Sławek, Big Fish na razie, Jacek, brat Sławka. Jako Big Fish proszę wypowiedzieć się, na co łowiłeś, gdzie łowiłeś, jak się podobają zawody.
Zawody, zawody jak zawsze fajnie. Łowiłem po drugiej stronie na kulkę ananas z podwieszoną kukurydzą, także branie było słabe, no ale udało się wyholować do brzegu. Czekamy na kolejne, nie?
Bardzo dobrze. Jacek, co nam powiesz? Podoba się atmosfera? To było wiadomo, że zawsze atmosfera.
Zajebista, jak zawsze. Wiara jest zajebista, także jest git.
Na stanowisku siódmym oczywiście domek też jest, kamizelki, dojście ładne, łódka też jest, dojście dosyć duże, zielska jak jest troszkę przy brzegu, można sobie grabiami, grabie są dostępne, można wyjąć. No i co, to by było tyle. Czekamy na dalsze ryby, owocnych połowów.
Czas na śniadanko.
Stanowisko numer osiem, łowcy Paweł i Robert. Wyniki jak?
Zerowe, ale jeszcze mamy ostatnią noc, jeszcze nadzieja jest.
Zerowe, czekają na rybę. Jeszcze dwadzieścia cztery godziny.
Zawody bardzo fajne, polecamy.
Atmosfera miła, przyjemna, także jest rewelacja.
Wywo- Wywozicie daleko, blisko?
Wiesz co, pierwszej nocy mieliśmy pod drugim brzegiem, drugiej nocy mieliśmy przed naszym brzegiem, trzecią noc pomyślimy.
Będziemy kombinować.
No to tak. Dobrze. Oczywiście domek też tutaj jest. Łódka też jest na stanowisku. Miejsca jest dużo, także no stanowiska naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. To jest akurat współorganizator. Co Paweł jeszcze powiesz na temat zawodów?
Ogólnie nie.
Nie broją? Spokojni?
Wszyscy grzeczni, każdy, mam nadzieję, że każdy będzie zadowolony z tych zawodów. Nagrody, wiadomo, są zawody charytatywne, nagrody mamy tylko od sponsorów, także coś jest. Mam nadzieję, że wszyscy zwycięzcy i duża ryba, mała ryba, każdy będzie zadowolony z tego, co dostanie. I no nie wiem, nie wiem.
Dobrze. Dziękujemy. Idziemy na następne stanowisko. Dzień dobry. Stanowisko numer dziewięć. Witam z rana. Ile ryb?
A zdjęć trzy ryby były w nocy.
Waga ogólna.
Ogólnie mamy dwadzieścia kilo. Wszystko, nie? Drugie miejsce w tej chwili. No a gluty trzy siedemset, czterysta i siedem kilo.
trzy siedemset, czterysta, pięć dwieście i siódemkę.
Na co brały?
Ogólnie słodko.
Słodkie, małe kulki.
Ananas, ananas z Salomonem, mhm. Z Masi, nie, nie z Masi Bajsa, tylko z Manlaja. Manlaj, Manlaj.
Monoline, no.
Tak wygląda łowisko. Łódka na każdym z łowiska jak wędki zarzucone. Widok na całą wodę. Centrum dowodzenia. Domek oczywiście też na stanowisku. No to co, to życzymy, życzymy dalszych owocnych wyników. A chłopacy mają przed chwilą złowili siedem siedemset i Big Fish trzynaście siedemset.
osiemset.
Piękny jest, cztery dwieście jak byk.
Zobacz, jaką ma ładną płetwę, jak wystawił do zdjęcia.
No pewnie, że tak, to zaraz widać.
Specjalnie do zdjęcia płetwę wystawił.
W marketach takie sprzedają jako pięciokilowe. Odwrót i do wody.
cztery sześćset z workiem.
dziewięć dwieście, dziewięć sto, dziewięć dwieście.
Tak.
I ryba wraca do wody. Piękny karp pełnołuski. Śliczny jest.
Tak po godzince, no.
pięć dwieście?
O pięć trzysta. O pięć dwieście, pięć trzysta.
No, no pięć trzysta.
I rybka do wody. Też do brzegu płynie. dziewięć czterysta to będzie osiem sześćset.
osiem sześćset. O. Kładź.
Dobra, ważymy z wodą. Chyba że wam zależy na small fishu.
sto, czterysta, czterysta, trzy trzysta.
osiemset, trzy trzysta.
Small fish.
W sumie to jak ty robisz zdjęcie, to
pięć osiemset.
pięć kilo.
cztery czterysta, cztery pięćset skacze.
cztery pięćset, trzy siedemset.
Bo ci poziomkę przyniosę.
trzy sześćset.
trzy sześćset. Nie mamy small fisha.
Nie mamy.
trzy sześćset.
Ja rybę, żeby lżejsze było.
Kurwa, jeszcze mi się nie udało tej.
cztery osiemset, cztery.
cztery kilo.
To mi się zdaje, że taki to będzie taka kuleczka tej.
Nie, piłka.
No.
pięć i pół, cztery siedemset.
No. Ja mam telefon, dobra, to ja, ja idę wtedy do siebie ogarnąć. Co dobre, szybko się kończy. Zakończyły się drugie charytatywne zawody karpiarzy dla Lilki. Generalnie no, myślę, że zawody udane. Złowiliśmy trochę ryb. Yy, chciałem wam wszystkim podziękować za udział w zawodach, za pomoc. Yy, najbardziej chciałem podziękować Arturowi za udostępnienie łowiska.
Artur, właściciel łowiska.
Dziękujemy. Yy, powiedział również, że jeżeli będziemy robić trzecią, piątą, dziesiątą, piętnastą edycję, chętnie pomoże, udostępni nam wodę. Jeszcze raz wielkie brawo. Yy, co do spotkania, na które zbieraliśmy pieniążki, tak, na cel. Udało nam się zebrać kwotę pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych, które zostaną przekazane na pomoc w rehabilitacji i leczeniu Lilki. Zaczynamy od nagród, od, od prezentów, bo to są prezenty w sumie, tak? Ryb udało się złowić dwadzieścia pięć sztuk. Łączna waga tych wszystkich ryb to było prawie sto pięćdziesiąt kilogramów. Pierwsza ryba na stanowisku numer trzy, kolega Tomasz Żarnowski. Zapraszam.
Nagrody z rodzimej firmy od Artura Melerowicza, który przyjechał na kawę, przywiózł paczuszkę, powiedział: proszę bardzo, to są nagrody dla ciebie. Yy, to co, teraz najmniejsza ryba. To jest ciekawe. Najmniejsza ryba, złowił ją Michał Ziemski. Zapraszamy.
Karasia.
Kto strzela, jaka jest najmniejsza ryba?
trzy dwieście.
Nie, trzy trzysta. Michał, te nagrody są dla ciebie.
Dobrze, dziękuję.
To jest za najmniejszą rybę. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
trzynaście siedemset, stanowisko numer siedem, Sławomir Kujawa. Złoty tłok dla córki.
Złoty tłok dla córki.
Jedno stanowisko było bez ryby, kolega Kacper, ale jest nagroda pocieszenia, zapraszam. Możecie sobie wylosować. Zasiadka dla dwóch osób na łowisko Krzekotowo.
Krzekotowo.
Proszę bardzo. Miejsce siódme. Stanowisko numer dwa. Patryk i Kacper. Dla was jest nagroda tutaj, w jednej z tych kopert. Dwie doby na łowisku Hermanowo. Miejsce szóste. Stanowisko numer pięć. Michał Ziemski, Waldemar Heft.
Jerzyna.
O, dwie doby na łowisku Jerzyn. Przepraszam, nie powiedziałem o wadze ryb. Za miejsce szóste Michał z Waldkiem. Dwie ryby, łączna waga osiem kilo. Miejsce piąte. Stanowisko numer osiem. Paweł Adriańczyk, Robert Pawłowski. Dwie ryby, waga dwanaście osiemset.
Chwila prawdy.
Jedziesz na, jedziesz na Mississippi.
Mississippi.
Miejsce czwarte. Dwie ryby z wagą czternaście dwieście. Wiktoria Tomasz Sobczak.
Gdzie masz rybowo?
Nie wiem.
Niewieścin.
Niewieścin. Dwie doby na łowisku Niewieścin. Dobrze. Podium, ale podium będzie inaczej, będzie od pierwszego miejsca. Więc miejsce pierwsze, stanowisko numer dziewięć, Łukasz Pawełczyk, Bartosz Głębowski. dziewięć ryb, łączna waga pięćdziesiąt jeden kilogramów. Zapraszam.
Tak, zostajemy tam potem sobie.
Ole puch.
Pięknie.
I losujecie jeszcze zasiadkę dodatkowo.
Mamy losować?
Losuj.
Dobra, weźmiemy to pod spodem.
Łowisko Chojnica.
Chojnica? Nie wiem.
Też nie wiem, nie byłem. Ale chłopaki byli.
Ale jedziemy.
Miejsce drugie, które stracili, gdzie stracili prowadzenie dosłownie dwadzieścia minut przed końcem zawodów. Tomasz Żarnowski, Bartosz Szmyt, siedem ryb, łączna waga czterdzieści jeden i pół kilograma.
Proszę bardzo.
No, dziękuję.
Proszę bardzo. I zapraszamy do losowania jeszcze. Jezioro Krążno. Dwie doby na łowisku Krążno, więc chciałeś, masz.
Chciałem, ma, trzeba muszę jechać.
Elegancko.
Teraz musisz jechać. Trzecie miejsce na pudle z wagą siedemnaście trzysta. Dwie ryby. Jacek Szulc, Sławomir Kujawa. Dobra, czyli wam zostało niestety to, co zostało. No i jeszcze to zostało, także
Jedziemy. Las Vegas.
Las Palmas. Nie wiadomo, co będzie.
Rybowo.
Dwie doby na łowisku rybowo. No cóż, zawody dobiegły końca. Myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Słuchajcie, bardzo wam wszystkim dziękuję za przybycie, za fajną walkę sportową do samego końca. De facto cieszę się, że te ryby na samym końcu dopisały i że praktycznie prawie wszystkie drużyny połapały. Tak jak powiedział Tomek, zapraszam was wszystkich, jeżeli będziecie organizowali ponownie zawody charytatywne, to jest fajna sprawa i przede wszystkim chwalebna, bo dla dziecka, które jest w potrzebie, nie warto szczędzić wysiłków i, i żeby było fajnie i żeby była zdrowa. Także jeszcze raz dziękuję.
I skończyło się. Jeszcze raz wam dziękuję za udział, za pomoc. Widzimy się w przyszłym roku najprawdopodobniej, jeżeli wszystko dopisze.